Kwiatówki, dobry, dzień dobry. Winny Wam jestem takie wytłumaczenie, bo aktywność na kanale moja i moja aktywność przy zaglądaniu na filmiki moich przyjaciół, kolegów bardzo ostatnio zmalała. Odpalił mi ciężki silnik za oknem, bardzo niekorzystnie, okno jest otwarte, no ale wybaczcie. Wracając do tematu dlaczego tak się dzieje, no szykowaliśmy kopanie dla Szymona masywne, naprawdę wiele wysiłku od kilku miesięcy wszystko wydawało się dopięte na ostatni guzik wydawało się, że zdążyliśmy przed koronawirusem przed kolejną turą obostrzeń nie nie w weekend, w który planowaliśmy kopanie policja otrzymała przed tym weekendem taką notatkę służbową miała sprawdzać z większym niż zazwyczaj natężeniem, e, przestrzeganie przepisów związanych z koronawirusem i tak dalej. Otrzymaliśmy warunki, e, które powinniśmy spełnić jako organizator takiego kopania i okazało się, że nas po prostu na to nie stać. E, wszystko stanęło pod znakiem zapytania, zastanawialiśmy się czy rezygnować z kopania, czy e, Coś innego. Szukaliśmy, pytaliśmy dziesiątek ludzi. W zasadzie wpadliśmy w taką paranoję, że zaczęliśmy ludzi pytać w nadziei, że ktoś nam odpowie, mówiąc, że możemy. Wszyscy mówili, że nie, a my szukaliśmy tego jednego, co powie, że tak. Kompletnie bez sensu. W pewnym momencie daliśmy sobie Siana, zbastowaliśmy. Doszliśmy do wniosku, że pewnych rzeczy po prostu przeginać nie można. Zmniejszyliśmy ilość ludzi, zmniejszyliśmy ilość atrakcji, kopanie przeprowadziliśmy. Z duszą na ramieniu, czy to, czy to wyjdzie, czy nie. I powiem Wam, jak to wyszło, coś niebywałego. Coś niebywałego. Goblin jeszcze prowadzi, prowadził do wczoraj licytację. Kopanie było dwa dni temu. Mariusz Jarzyk prowadził do wczoraj licytację. O tych licytacjach i ich finale dwa słowa. Goblin sprzedał pi pointera którego dostał od do dyna Plus kopanie na swoim polu za 140 funtów. Maniek chyba za 105 funtów sprzedał wiele. O, zobaczcie, mi też, mi też przybyło na ścianie. Wiele turystycznych plakietek, taką małą kolekcyjkę, także zrobili 240. Piotrek Wańkowicz ma przeleć 400, to jest 640. I teraz słuchajcie, na kopaniu do puszki trafiły pieniądze, które my zlicytowaliśmy na kanale, 200 funtów plus 110 funtów od Walda Giebuta. Dzięki Wald. I to stworzyło nam kwotę 310 funtów. Ludzie podczas kopania łącznie z tymi 310 funtami w puszce nazbierano 2165 funtów. Farmer nie przyjął od nas zapłaty za pola, oddał to, co mieliśmy zapłacić, również do puszki. Także powiem wam niesamowicie grubo: jak na 30 osób, no to dek zapiera. Z tymi pieniążkami, które wylicytował Goblin i Maniek, no to mamy już ponad, plus Piotruś za tankietkę, to mamy już ponad 2700, 800, nie wiem ile, grubo, grubo 2800. Jest fantastycznie. No i teraz. Wy o tym jeszcze teoretycznie nie wiecie, chociaż już tam na Facebooku latał link. Chłopaki z Misji Skarb podarowali nam niesamowity bagnet francuski z 1873 roku, jeżeli dobrze pamiętam, bagnet będący własnością rodziny mieszkającej w pałacu w Kruszynie, oni go dostali, chłopaki z Misji Skarb podczas kręcenia odcinka. Odcinku programu właśnie w tym pałacu od właścicielki pałacu. Miał zasilić zbiory ich w powstającego muzeum grupy filmowej, prawda? No ale zdecydowali się przekazać go dla Szymona. No i on teraz jest licytowany na Facebooku na profilu Andrzeja Marcinkowskiego. Osiągnął już cenę ponad 500 funtów. Licytacja trwa do najbliższej niedzieli, do godziny 20.00. Siema, Szymek. Wiem, że właśnie odbywa się dla ciebie impreza. Tak jak widzisz, wokół siebie masz bardzo dużo, bardzo dużo fajnych ludzi, którzy również Cię wspierają. I my z chłopakami z Misji Skarb, też jesteśmy razem z tobą. Sorry, że nie mogliśmy do Ciebie przyjechać, ale również dokładamy się na tą zbiórkę. Na którą po prostu wszyscy dla ciebie z całego serducha zbierają pieniążki na wózek. Misja Skarb też jest z tobą. Ja, tak jak widzisz, jestem na Podlasiu, ale myślę o Tobie i jestem razem z Wami. Pozdrawiam Was serdecznie. Hej! Cześć Szymek, i z tego co słyszałem, jesteś dzielnym młodym chłopcem walczącym o swoje zdrowie. Więc jak Killer i Dawid już wspominał, wspomożemy Ciebie w taki sposób, a. My znajdujemy się w miejscu, gdzie dzieci niejednokrotnie doznawały krzywdy, ale walczyły z tym. Znajdujemy się we wrześniu, gdzie odbywał się strajk dzieci wrześniowych. Jeżeli będziesz miał okazję, niech rodzice tobie poczytają o tym zrywie narodowościowym i walce takich młodych osób podobnych w Twoim wieku. Ty walczysz o swoje, oni walczyli też o swoje. Trzymamy za Ciebie kciuki. Do zobaczenia. Hej. Cześć Szymon. Jak już widziałeś, jak wiesz, cała misja Skarb trzyma za Ciebie kciuki. Killer, Cichy i Dawid są z Tobą, zawsze o tym pamiętaj. Niech moc będzie z Tobą. Wiem od Twoich znajomych, że jesteś bardzo dzielnym chłopakiem. Wiem, że naprawdę radzisz sobie z całą tą sytuacją bardzo dobrze. My ze swojej strony wysyłamy do Ciebie te nagrania, aby dodać Ci otuchę, dodać Ci siły, aby Ciebie wspierać, pomagać jak tylko możemy tutaj na miejscu. Chcieliśmy do Ciebie przyjechać, ale niestety nie uda nam się być na miejscu osobiście. Ale wysyłamy chociaż te nagrania ze wsparciem, z y, tą mocą, którą możemy Ci przekazać chociaż przez to nagranie wideo. Wiem, że dużo osób się z Tobą w tym momencie solidaryzuje, że jesteś otoczony miłością, że na miejscu trwa spotkanie, które ma y, Zebrać pieniądze na wózek, który jest ci potrzebny, który da Ci tą mobilność, pewnie której potrzebujesz. My się do tego dokładamy i zachęcamy wszystkie osoby, które są na miejscu, abyście rzeczywiście otwarli swoje serca, bo pamiętajcie, że dobro wraca: w serca i portfele, bo bez kasy wiadomo będzie ciężko zrealizować to marzenie. Szymon, bardzo serdecznie Cię pozdrawiamy. Trzymaj się, chłopie, i mam nadzieję, że zobaczymy się niebawem na miejscu i będziemy sobie mogli przybić piątkę. Cześć, hej. Angielskiego czasu. Także jeżeli ktoś chciałby posiadać ten bagnet, wspaniały bagnet w cudownym stanie, e, z bardzo interesującą historią, zapraszam do, do Andrzeja Marcinkowskiego. Andrzej Marcinkowski. Teraz tak, co mnie spotkało na, na kopaniu, bo to też ciekawe. E, Tutaj cały czas przelatują wam zdjęcia z kopania, bo filmik z kopania będzie dopiero około weekendu. Widzicie różne takie fotki, które wykonałem ja, wykonał, wykonali inni, no zwinąłem z Facea bo fajne są. I teraz tak, słuchajcie, no ja byłem jakimś takim, nie wiem, dotknął mnie festiwal ludzkiej miłości na tym, na tym kopaniu, bardzo wiele osób. Przywiozło prezenty dla mnie. Byłem tym odrobinkę zażenowany, ale przy okazji czułem się wspaniale, bo coś niesamowitego. No i Paweł, Paweł przytargał mi model do sklejania: motocykl. Chyba nawet z niemiecką załogą. Będziemy sklejać, będzie wysolutko. Nakopanie. Na kopanie dotarło do mnie wreszcie. Winko od Sadmira. Dzięki, Mirek. Będzie otwierane przy najbliższej okazji. Już się w zasadzie doczekać nie mogę. Eee, no bo co? No bo, no bo to winko na pewno jest niesamowite. Chyba jeszcze przy mikrofonie to nieładnie. Ale eee, nie otworzy. Widzicie? Chciałem sobie skosztować, czy jest takie niesamowite, jak wszyscy mówią, ale się nie uda. Eee, przyjechał. Przyjechał, wyobraźcie sobie do mnie medalik od. Mariusza Pietroszyńskiego. Mariusz, serdeczne dzięki. Wjeżdża, zdjęcie. Na nim widzicie bardzo ciekawą rzecz, o której Wam kiedyś opowiem, bo ona ma też taką interesującą, intrygującą historię. Nikt tego nie mógł zidentyfikować. Mariusz to znalazł w Anglii, zabrał do Polski, poprosił mnie o pomoc. Mi się udało. No i Mariusz zdecydował, że skoro mi się udało, to ta rzecz musi wrócić do mnie i zasilić moją kolekcję. Wspaniały gest z jego strony. Ja serdecznie, Mariusz, dziękuję. Czat, czat, super sprawa. Dalej. Sławomir Zieliński, Sławek. Sławek przytargał mi kolejny medalik do mojej kolekcji medalików. Także następne dewocjonalnie wzbogaca, wzbogaca mój album z medalikami. Bardzo super. Sławek, kurde, dzięki wielkie. Tych medalików już troszkę jest będzie jeszcze troszkę więcej a jak będzie ich dużo no to, no to pomyślimy co z nimi dalej zrobić ktoś się z nich ucieszy albo albo zasilą jakąś zbiórkę zobaczymy jak to będzie e, co tam dalej się działo co tam dalej się działo moi drodzy mi już uciekało z pamięci jak to było po kolei dobrze e, Janusz Chrobak Janusz chciał na licytację na loterię na fontową, przekazać swój stary gimbal. No ale e, gdzieś tam kiedy rozmawialiśmy, ja się śmiałem wcześniej, że ze zdwojonym wysiłkiem będę brał udział w licytacji, bo gimbal mi się marzy na wędrówki kentyjskie i tak dalej. Janusz przemyślał sprawę, przyszedł do mnie, e, sprezentował mi go. Niesamowity gest, ja dziękuję Janusz. W sumie ja go nie przyjąłem tak nieodpłatnie. Powiedziałem Januszowi, że za niego wrzucę odpowiednią sumkę do puszki dla Szymona, co też uczyniłem. No ale patrzcie, wędrówki się już nie będą trzęsły. Także gitarka, niesamowita, niesamowita, fajna sprawa. I był jeszcze Leszek. Leszek Barowicz. Jeżeli ja przekręcam nazwiska, mam do tego tendencję. Przepraszam Was, jeżeli ja tego nie mam na kartce, no to ja po prostu robię to notorycznie. Ale wydaje mi się, że wszystkie wypowiedziałem prawidłowo. Leszek przywiózł mi czwartą klamrę od pasa wojskowego. Czwarta klamra, kochani, do mojej kolekcji. Jest to najwspanialsza kolekcja klamer wojskowych w UK. To moja. Nie chwaląc się, moja, jestem przeszczęśliwy, jestem niezwykle zadowolony. No ale działo się jeszcze coś innego, słuchajcie. Kilkanaście dni temu, kilka dni temu, już nie, wiem, ile dni temu, na kanale Piekarz-Piekarz mm, konkursik gdzieś tam, żeby Łukaszowi było przyjemnie, yy, wziąłem w nim też udział, bo. No ja tam sporadycznie biorę udział w jakichś internetowych konkursach, YouTubeowych konkursach, zazwyczaj zostawiam to innym. Ale mi przeszkadzają te motory. No, pech chciał, pech czy też szczęście. Trafiłem, pierwszą nagrodę, Powerbanka wygrałem. Super, już dotarł do moich rodziców, z tego co wiem, bo Łukasz wysłał go, dał mi polski adres. No ale to nie koniec. Wróciłem z kopania i... Co się dzieje? Gratulacje, jedna, drugie, trzecie w internecie. No w szoku byłem krótkim. Przypomniałem sobie, że jednak był jeszcze jeden konkurs, w którym udział wziąłem. Z uwagi na to, że mister Lony 1976 Krzysztof w swoim konkursie pierwszą nagrodą uczynił obraz olejny własnego pędzla. Obraz przedstawiający zamek Czucha. Zamek, który jest 12 km od mojego domu. Oddał go w sposób wspaniały. I po prostu ja zobaczyłem ten obraz i się w nim zakochałem. Nie wiem jak ta miłość wpłynęła na odległość, jak ona się przełożyła na e, wyniki losowania. Nie wiem co się stało, ale obiekt mojej miłości przyjedzie tutaj do mnie do Anglii. Będę miał kawałek mojego terenu tutaj w domu. Będę miał kawałek lonego, jego talentu. Będę miał niesamowitą rzecz na ścianie. Po prostu niesamowitą rzecz na ścianie. Kochani, ja nie będę przedłużał filmik z kopania dla Szymona. Zadni kilka, tak jak wspominałem już, z tym bagnetem licytowanym jesteśmy daleko, ponad 3000. Wózek, jak wiecie, kosztuje 4000 funtów, czyli 20 tysięcy złotych. Ja głęboko wierzę, że przed końcem miesiąca zamkniemy wszystkie licytacje i kwotę 4000 funtów na ten wózek będziemy mieli. Dzięki waszym wielkim sercom, dzięki wielkim sercom poszukiwaczy tutaj w Anglii, w Polsce, dzięki ogromnej pomocy sponsorów uczyniliśmy życie dziecka, jego rodziców troszkę bardziej znośnym. Jestem... W... Naprawdę cholera jestem... Jestem dumny i zaszczycony, że te osoby, które pomagały mogę znać bo, no co, no, głos mi się łamie. Nie będę więcej gadał, no bo, no bo zaraz mi z oczu pocieknie. Coś niesamowitego. Jestem wam niesamowicie bardzo, bardzo zobowiązany. Dziękuję serdecznie pozdrawiam, bądźcie zdrowi, uśmiechajcie się często, pamiętajcie o aukcjach dla Szymona, bo jeszcze będzie szedł pas, replika pasa wojskowego z września 39, jeszcze będzie szedł wykrywacz, który został wygrany podczas kopania i który zwycięzca zwrócił z przeznaczeniem na kolejną auksję dla Szymona. Niesamowity gest. Słuchajcie, będą dwie sztabki srebra po 100 gram. Grzesiu Brodowski ofarewał. Ofiarował na licytację, także jeszcze będzie kilka rzeczy. Będzie 4000. Obiecuję to, Wam daję słowo i, i Szymek poleci do ciebie. 4000 funtów na nowy wózek. Jeszcze raz trzymajcie się. Popatki.